Już. <laughs> Fajnie twoje włosy wyglądają na tym. Ała. I co? Czekaj, też tam włażę.
Mari.
Ej, jak tu wiatr wieje, czujesz to?
No, ej Mari, chodź tu.
Nie, ja się boję tam.
Chodź tu.
Nie! Nie! Nie!
Chodź Mari, chodź!
Tak.
Chodź Mari, chodź! Chodź zobaczyć.
Nie!
Szybko! Co?
Byłaś stąd! Ja piję, czekaj. To była ta Maryja?
No.
O fuck!
Ej, ostatnio była całkiem pokazana.
Ja. Jaki lol. Czekaj, da się tu wejść?
Cuda.
To włazimy tu. Tu nam nic nie zrobi, bo to już za ogrodzeniem.
To też do tego należy. Chodź.
Dobra, jaki... Ała. O fuck. Nie widać tego, czekaj. Teraz się wypowiadaj.
W tym domu są jacyś nienormalni.
<laughs> Jezu.
Ej, tam ktoś jest. Naprawdę. Firanki się ruszają, odsłaniają się. Normalnie jakieś nawiedzone domy, normalnie, nie wiem, patologia jakaś tam była. Nienormalne. A w tamtym roku to był grób.
Właśnie, już go nie ma, chodź na tyły. Czekaj, tu jest okno. Jezu! <laughs> Nie.
Strych. Chyba.
Wybite okna, czekaj.
To było.
Nie wiem. Ale hardcore, ja bym tu nigdy nie weszła.
Jest.
Znaczy, jestem tu.
Jestem hardcorem.
Słoneczko na rozluźnienie atmosfery. Czekaj, gdzie jest słońce? Tu. Nie. Dobra, chodź. Zaraz mi bateria padnie i z naszego dokumentu będą nici. Jakbyśmy tu były w normalnych butach, to byśmy tam weszły, ale kurde, w rolkach to strach, bo nie ucieknie szybko.
No.
Kurde, ale będę miała głupi głos na nagraniu. <laughs> Ja.
Ja też. Chcesz wódkę?
Nie. Ej, chwilę, czekaj. Ej, to nie było tak uchylone.
Bez jaj.
Patrz, ta firanka, ona z boku nie była tu uchylona.
A jeszcze bardziej uchylona.
Ja.
Mówiłam nam że to jest nienormalny dom. Jakie wspomnę.
Fuck, bateria.
Zapisało się chociaż?
Czekaj, nie, bo się nie wyłączyłam. Już zatrzymuję. Powiedz na pożegnanie coś.
Jeszcze tu wpadniemy.